Tam, gdzie pojawiają się użytkownicy, tam, gdzie przenoszą się media, bo to, że mniej oglądamy telewizji tradycyjnej, nie musi oznaczać, że my mniej siedzimy przed telewizorem, to znaczy, że mniej korzystamy z treści telewizyjnych, bo to wcale nie musi oznaczać. Ja kiedyś oglądałem Ligę Mistrzów tylko i wyłącznie w telewizji, teraz oglądam w internecie. Kiedyś oglądałem fakty TVN-u tylko i wyłącznie w telewizji, teraz oglądam także online'owo. Mogę to zrobić kiedy chcę, mogę wybierać różne materiały i tak dalej, i tak dalej.
Czy można to zrobić osobiście? Ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, wszystko polega na bezpośrednich relacjach z ludźmi, na dużą bądź małą skalę. To ja jestem przekonany, że trudno nawiązać prawdziwą relację stojąc, będąc schowanym tak za jakimś banerem na przykład. Tak? No ja mógłbym stanąć z tyłu i coś do Państwa mówić, tak? Jako tam web.gov.pl, tak? No i nie wiedzielibyście, kto to jest, co on mówi, jakie są jego intencje, tak? Czy jest trochę zestresowany, czy nie jest, jakby i ta komunikacja byłaby słaba, tak? Raczej nie byłoby szansy na rozmowę później po spotkaniu.
Okej, natomiast też jak pokazują badania, taka firma IMAS International przeprowadziła, że 80% badanych, którzy odpowiedzieli na pytanie, stwierdza, że wyniki wyszukiwania w Google są przydatne. Dodatkowo jeszcze 70% internautów, tych przebadanych internautów stwierdza, że wyniki są wiarygodne. No i teraz my, opracowując cały nasz media plan, powinniśmy tak robić, żeby jak najbardziej uwiarygodnić się w oczach internautów.
Działalność marketingowa firm, które przychodzą do systemu marketing automation, przestaje polegać na tym, żeby raz na miesiąc wysłać jakiegoś newslettera, tak, albo jakiś mailing do bliżej niezidentyfikowanej grupy ludzi, ale przechodzi na taki model, gdzie wysyłamy punktowe, pojedyncze informacje z dopasowaną treścią do poszczególnych osób.
W związku z taką specyfiką e-usługi naszej jakby też i innych podobnych e-usług, pojawiają się dwa takie tematy związane z jakby komunikacją z użytkownikami. To jest taka strategia push i pull, czyli wypychania komunikatów marketingowych i przyciągania tego użytkownika do siebie.
Za każdy 1000 wyświetleń danego formatu reklamowego reklamodawca płaci określoną stawkę. Jest to najbardziej siłą rzeczy popularne, jeżeli chodzi o reklamę display. Mamy jakiś format graficzny, jakiś baner, umieszczamy go na jakiejś powierzchni, ktoś decyduje się na to, żeby nam wyświetlić baner, a my za to płacimy. I za to 1000 odsłon, za każde 1000 odsłon jest płacona określona stawka.
Generalnie praca w marketing automation opiera się z jednej strony na adresach i e-mail potencjalnych klientów, których mamy, tak, na bazie konta, którą posiadamy. Czy to mogą być leady z CRM-u, to mogą być leady, to mogą być nasi aktualni klienci. Natomiast jesteśmy w stanie też serwować dopasowane treści, ale nie przez e-mail, tylko przez stronę www do anonimowych użytkowników, również budując anonimowy profil takiego ciasteczka, ponieważ cały jakby monitoring, czy też identyfikacja tych klientów i monitoring ich opiera się o metodę cookies.
Mówiąc wprost, w wielu przypadkach nas rozleniwiają. Mamy dostęp do treści, mamy dostęp do różnego rodzaju zasobów informacji, które w bardzo fajny sposób powodują, że nie musimy ruszać się z domu, żeby dokonać jakichkolwiek zakupów, że nie musimy kupować gazety, żeby dowiedzieć się, co aktualnie dzieje się na drugim końcu świata lub na drugim końcu miasta. Nie musimy wychodzić, spotykać się niestety ze znajomymi, na przykład w kawiarni, po to, żeby się dowiedzieć, co u nich słychać i tak dalej, i tak dalej.
Próbowałem sprawdzić, gdzie w polskim internecie są najdroższe ceny reklamy CPM-owej i z tego, co się zorientowałem, najwyższe ceny są oczywiście na portalach zasięgowych typu Onet, ale też na portalach specjalistycznych typu Golden Line. Tam te ceny są naprawdę wysokie. To także ze względu na to, że trafiają tam użytkownicy o odpowiednim charakterze. Tak?
Jest to przykład kreacji rich mediowej, gdzie różne elementy baneru jakby żyją swoim życiem, pokazują zupełnie inne komunikaty, mogą pokazywać zupełnie inne komunikaty, pozwalają wchodzić w bardzo różne interakcje. Poniżej również materiał wideo, który można powiększyć, przewinąć i tak dalej, i tak dalej.
Nie ma wersji taniej albo wersji drogiej, bo jak chcecie, żeby to w ogóle wypaliło, to treści muszą być naprawdę wartościowe merytorycznie. Nawet z brzydką grafiką, no to z dobrymi treściami serwis się jakoś obroni. Natomiast nie da się treści skopiować z Wikipedii, Nie da się niestety złączyć po zdaniu ze stójnych portali i wrzucić do siebie jako całość. Tutaj musicie zainwestować.
Po prostu ludzie, którzy będą chcieli zobaczyć, powiedzmy, zainteresowani współpracą z moją firmą, tak? Zajrzą sobie na mój profil, czy poszukają mnie w internecie, tak? I zobaczą, że ten facet tam pracuje, tak? Ale on na fejsie pisze, że uff, w końcu skończyła się praca, w końcu weekend, tak, o super piątunio, tak? To takich wpisów jest mnóstwo, tak? No jeżeli ktoś co tydzień wrzuca taki wpis w piątek, to znaczy, że on ma w nosie to, co robi, tak? Jeżeli trafimy na niego i on będzie z ramienia jakiejś firmy współpracował z nami jako klientem, no to pewnie na wiele nie możemy liczyć, tak?
Cała koncepcja tutaj jakby nasza marketingowa i naszych działań też jakby odpowiada na taką koncepcję lejka sprzedażowego, lejka marketingowego. Serwis, który generujemy jakiś ruch na serwisie, to jest jakieś tam, nie wiem, ileś tam użytkowników liczonych tam, nie wiem, w dziesiątkach, w tysiącach, w setkach tysięcy, w zależności od serwisu. I aby ci ludzie tutaj się znaleźli, to mamy część odpowiedzialną za znalezienie się, żeby znalezienie nas w tym internecie.
Pamiętam takie czasy, gdy w bloku, w którym mieszkałem, były dwa aparaty telefoniczne analogowe. Dzisiaj te czasy dla wielu z Państwa wręcz są niewyobrażalne, ale takie były czasy. Chcąc, nie chcąc, widzę, że tutaj sporo z Państwa przed rozpoczęciem konferencji korzystało z różnego rodzaju nowych urządzeń. Większość z nich to były urządzenia cyfrowe. I w takim kierunku rozwój technologii wymusza niejako rozwój różnego rodzaju urządzeń.
Bardzo ciekawym przypadkiem jest wykorzystanie tej informacji w remarketingu w Google'ach. No i last but not least, content to również to, prawda, co mówią nasi sprzedawcy, to co ja mówię do państwa, tak? To jest przecież content. I w podobny sposób te same treści sprofilowane pod konkretnego klienta może przekazywać dział sprzedaży, tak?
Warto się przejrzeć w lustrze, tak? I odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Kim jesteśmy, co robimy, my osobiście i marka, którą reprezentujemy, produkt, co mamy do zaoferowania tym naszym klientom potencjalnym i czy jesteśmy lubialni, czy nie nadajemy się do tego, żeby ktoś nam tą tam łapkę podniósł, tak, i polubił i tak dalej.
Docieranie do indywidualnych internautów, w zasadzie bycie tam, gdzie oni nas poszukują, to nazywa się inbound marketing. Można to również nazwać findability. Findability już termin bardziej z amerykańskiego jeszcze. Nawet powstała książka Ambition Findability, gdzie autor książki pokazuje, co robić i jak robić, żeby być tam, gdzie nas szukają internauci, żeby ten ruch, żeby mieć jak najwięcej wartościowego ruchu.
To już nie jest sztuką w tym momencie skonstruować stronę, która, czy w ogóle można sobie wyobrazić stronę www, która jest dopasowana do różnych profili użytkownika.
Ciężko taką stronę zaprojektować. System klasy Marketing Automation umożliwia serwowanie dopasowanej treści do poszczególnych grup użytkowników. Więc jeśli wchodzi na przykład nasz aktualny klient na naszą stronę, to po co mu proponować kupno tego produktu, który on już ma? A może chciałby, a może wypadałoby zaserwować mu tak naprawdę treść, która uzupełni jego aktualnie posiadane nasze produkty.